Dzień dobry Państwu. Studio Niezależnego Lublina, Niezależnego Lublina.
Już?
Yy, wita Państwa Ryszard Chłobowicz. Yy, dzisiaj moim i Państwa gościem na żywo jest pan Artur Dziambor, poseł Konfederacji. Panie pośle, co się w Sejmie wyprawia? Ja wiem, że pan nie jest, nie jest osobiście w Warszawie, no ale zda- głosuje pan zdalnie, jest pan posłem. Proszę mi powiedzieć, co się dzieje?
Nie jestem osobiście w Warszawie, ale jestem na czterech różnych ekranach. Na jednym oglądam salę sejmową, na drugim jest głosowanie, na trzecim konsultuję z moimi kolegami posłami, którzy są na miejscu, wszystkie działania, a na czwartym widzę komentarze, które pojawiają się w mediach i próbuję, próbuję jakoś reagować na to na bieżąco. No, wydarzyła się jedna bardzo prosta sprawa. Mieliśmy dzisiaj odbyć głosowanie i pierwsze czytanie i głosowanie nad zmianą, którą PiS koniecznie forsuje, czyli głosowanie korespondencyjne, tylko korespondencyjne, czyli głosowalibyśmy i wybieralibyśmy prezydenta przez pocztę de facto. No i zapowiedzi były takie od zeszłego weekendu, że grupa posłów Partii Porozumienie nie będzie popierało tego głosowania korespondencyjnego. Oni nawet wymyślili taki, taką ciekawostkę, że można by wydłużyć kadencję Andrzeja Dudy do siedmiu lat i dzięki temu uniknąć tego, tej konieczności przeprowadzania wyborów w trakcie epidemii. No i wiadomo było, że ta konstytucyjna zmiana nie przejdzie, no bo nikt poza PiS-em nie byłby chętny do tego, żeby poprzeć jakiekolwiek zmiany konstytucji w przypadku no, współpracy z PiS-em, który nie słynie z tego, że ta konstytucja jest dla nich jakkolwiek czymś wartościowym. Natomiast jeżeli chodzi o to głosowanie korespondencyjne, no to my byliśmy upewniani przez posłów Porozumienia, że oni są przeciwko. Było na to mnóstwo różnych wypowiedzi, było na to mnóstwo deklaracji. Tymczasem przed samym głosowaniem dostaliśmy informację, że Jarosław Gowin po fiasku negocjacji z Jarosławem Kaczyńskim na temat tego właśnie przesunięcia daty wyborów, ponieważ o to im głównie chodziło, żeby dziesiątego maja nie odbywały się wybory, niestety no, podaje się do dymisji. Podaje się do dymisji jako wicepremier i podaje się do dymisji jako minister szkolnictwa wyższego, ale żeby było ciekawiej, ta dymisja tak naprawdę nie spowodowała właściwie nic, ponieważ przy okazji na tej samej konferencji powiedział, że Partia Porozumienie na wicepremiera rekomenduje panią Jadwigę Emilewicz, czyli wiceprezes Partii Porozumienie, czyli Partia Porozumienie zostaje w koalicji rządowej. I co gorsza, co jeszcze dalej powiedział, że on rekomenduje swoim posłom, żeby głosowali za. Znaczy część posłów zagłosuje za, a część przeciw. To znaczy, że co mamy? Mamy partię Porozumienie, które, w której jest bunt na pokładzie tak naprawdę. No i nie, nie znaliśmy rozmiarów tego buntu. Nie, nie znaliśmy rozmiarów tego buntu na pokładzie do momentu głosowania i zresztą Jarosław Kaczyński też nie znał rozmiarów tego buntu na pokładzie najwyraźniej, ponieważ gdyby, wie, gdyby go znał, to by nie dopuścił może do tego głosowania, bo Prawo i Sprawiedliwość no, jest partią rządzącą i oni raczej nie pozwalają sobie na takie błędy w systemie jak przegrane wybory, przegrane głosowania, przepraszam. No i sytuacja, która się pojawiła, była dosyć ciekawa, ponieważ pierwszy raz w tym Sejmie mieliśmy remis na za i przeciw. Wstrzymujące się, wstrzymujące się były trzy osoby, no i jedna osoba nie brała udziału. No i teraz to oznacza, że dzisiaj nie odbywa się pierwsze czytanie tego pomysłu z korespondencyjnym głosowaniem. To oznacza, że PiS de facto przegrał to, te, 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 to głosowanie. No i muszą teraz doprowadzić do jakichś innych rozwiązań. No i teraz jakie jest to inne rozwiązanie? Znaczy bardzo proste. Pan poseł, nie pamiętam nazwiska, który Kryj, o, poseł Kryj nie głosował, chociaż twierdzi, że tam miał jakiś problem z systemem i dlatego to głosowanie powinno zostać powtórzone. O osiemnastej trzydzieści mamy nowe obrady, znaczy wznowienie obrad i na tym wznowieniu obrad najprawdopodobniej zaczniemy od reasumpcji tamtego głosowania. Jeżeli poseł Kryj tym razem zagłosuje prawidłowo, no to Prawo i Sprawiedliwość wygra jednym głosem. Teraz co odbyło się w Partii Porozumienia? Bo to jest bardzo ciekawe. Partia Porozumienia ma osiemnastu posłów i przewodniczącego Jarosława Gowina. Tymczasem z tych osiemnastu posłów troje się wstrzymało, troje było przeciw, a dwanaścioro posłów Porozumienia zagłosowało za tym, co chce Jarosław Kaczyński. A ja uważam, że oni zagłosowali również za utrzymaniem swoich stanowisk, ponieważ wśród nich byli również wiceministrowie obecnego rządu. Więc to, co się dzieje w tym momencie, to jest przekonywanie członków Porozumienia, że nie warto podskakiwać Jarosławowi Kaczyńskiemu i warto dalej utrzymać większość rządową. Więc no niestety odbywa się to, co się odbywa. Dla mnie największym zawodem jest pan Bortniczuk. To jest wiceprzewodniczący Partii Porozumienia, przy okazji jeden z wiceministrów świeżo mianowanych niedawno, który cały piątek i tam w sobotę jeszcze w wywiadach zarzekał się, że całe Porozumienie zagłosuje przeciwko głosowaniu korespondencyjnemu, ponieważ on sobie nie wyobraża, żeby wybory odbyły się dziesiątego maja. No i co się zdarzyło? No, pan Bortniczuk zagłosował za tym, co chce Jarosław Kaczyński. Nie wiem, co się po drodze wydarzyło, co się stało w życiu pana Bortniczuka, że tak stanowczo mówił, że są przeciwko, a teraz on sam właśnie głosował za, ale mam nadzieję, że w wieczornym głosowaniu będzie się jeszcze miał szansę zrehabilitować i zagłosować prawidłowo.
Panie pośle, proszę mi powiedzieć, no bo sytuacja jest no, nadzwyczajna, tak ją trzeba określić, prawda? Ta polityczna sy- sytuacja. Czy pan sądzi, że Gowin panuje nad swoją partią?
Nie, uważam, że nie. No, że to właśnie to jest to, co się, to, co widać, tak? Bo jeżeli przewodniczący mówi, że odchodzi z rządu, no a nie ukrywajmy, wicepremier, minister to jest jednak, to są jednak te stanowiska, które pozwalają przewodniczącemu partii rozwijać się, tak, i, i zbierać, zbierać kolejne, kolejne połacie, że tak powiem, wyborców, tak, czy, czy, czy popularności. Tak tutaj Jarosław Gowin się wycofuje, a nagle wskakuje za niego jego zastępczyni, którą partia rekomenduje. Poza tym osiemnaścioro posłów Porozumienia, z czego dwunastka głosuje tak, jak chce Jarosław Kaczyński, a nie tak, jak chce Jarosław Gowin. A tak, jak chce Jarosław Gowin, głosuje jedynie sześć osób. To oznacza, że Jarosław Gowin niestety nie dysponuje osiemnastoma szablami, tak jak dotychczas się uważało, tylko może dysponuje sześcioma. I te sześć szabel, których, których w tym momencie Jarosław Gowin ma jako swoi ludzi, to są ludzie, którzy prawdopodobnie no, są z tego, z tego kamienia, że oni by poszli w ogień ze swoim szefem. I chwała im za to, bo tak powinno właśnie być w organizacji, w organizacji partyjnej, która w ten sposób funkcjonuje na scenie politycznej. Natomiast tamta dwunastka, no to są ludzie, którzy po prostu no, przypadkiem są prawdopodobnie w jakimś tam porozumieniu, a równie dobrze mogliby być w Prawie i Sprawiedliwości, czy czymkolwiek innym, co tam satelituje przy partii rządzącej, najważniejsze, że u władzy. Więc no, mam nadzieję, że jeszcze gdzieś tam przyjdzie czas na rehabilitację. Najgorsze jest to, że, wie pan, panie redaktorze, no najgorszy problem jest taki, że my się tak emocjonujemy i taki problem dla nas to jest i tyle czasu nam to zabiera. Jak będzie wybierany prezydent Rzeczpospolitej Polskiej w stanie, w którym mamy epidemię, w którym mamy, w którym mamy tragedie ludzkie, które są teraz coraz częstsze, w którym mamy dwadzieścia tysięcy ponad firm zamkniętych w ciągu ostatnich kilku dni, a następne tysiące przychodzą każdego kolejnego dnia. Mamy tarczę antykryzysową, która jest całkowicie propagandowa w tym momencie. Ona tak naprawdę niestety tylko przekonuje elektorat betonowy pisowski, że rzeczywiście jakkolwiek realnie wpływa na rzeczywistość. I ostatnia rzecz, dla mnie najważniejsza rzecz, bo ja jestem nauczycielem. Mamy egzamin ósmoklasisty, który odbywa się tydzień po świętach i mamy maturę, która ma się odbyć tydzień przed potencjalnymi wyborami. I yy, tak jak yy, można bawić się terminem wyborów prezydenckich, bo nam to w tym momencie naprawdę chyba wszystkim gremialnie zwisa, kiedy te wybory będą, poza posłami, którzy się tym emocjonują.
Natomiast to, że młodzi ludzie, którzy mają zaraz zdawać egzaminy, a przypominam, że te egzaminy to nie są egzaminy takie, które się tam po prostu trzeba zaliczyć w szkole, tylko dla ósmoklasisty to jest przy okazji egzamin wstępny do liceum, a dla maturzysty to jest przy okazji egzamin wstępny na studia. Czyli w przypadku maturzystów matura to jest najważniejszy egzamin, jaki może być, bo on będzie dyktował to, do której uczelni, na jaki kierunek maturzysta później trafi, co będzie w życiu studiował. Więc jeżeli to odbędzie się w jakkolwiek patologiczny sposób, to to będzie zbrodnia na całej, na, na całym jednym roczniku maturzystów, którzy będą mieli bardzo, bardzo zrozumiałe pretensje do tego, że rząd nie potrafił prawidłowo zareagować na sytuację, a niestety to trzeba powiedzieć o obecnym ministrze edukacji. Minister edukacji, który w tym momencie jest pan Piontkowski, niestety nie daje sobie rady na swoim stanowisku.
I, panie pośle, a co się zdarzy o osiemnastej trzydzieści?
Będzie reasumpcja głosowania. Pan, pan Kryń tak będzie już teraz głosował prawidłowo, czyli zgodnie z linią partii. Natomiast czy ktokolwiek jeszcze z Porozumienia Jarosława Gowina się wyłamie i jednak zechce pójść z Jarosławem Gowinem, a nie z Jarosławem Kaczyńskim? Zobaczymy. Ale na miejscu Jarosława Gowina ja bym jednak zrewidował to, czy ta partia Porozumienie, chociaż wiadomo, że osobnym bytem ona jakimś tam wielkim nie jest, ale ja bym jednak zrewidował gromadę swoich najbliższych współpracowników, bo po czymś takim uważam, że, że no powinni się państwo porozstawać.
A co zamierza zrobić w tej no, dramatycznej sytuacji Konfederacja?
No my będziemy przeciwko oczywiście głosowaniu korespondencyjnemu w formie tylko. I na pewno będziemy przeciwko wyborom dziesiątego maja od samego początku. To my byliśmy, my byliśmy pierwsi, Krzysztof Bosak jako kandydat na prezydenta, a Konfederacja jako, jako partia była pierwsza, która mówiła, że wybory powinny zostać odwołane, powinno być ogłoszone stan klęski żywiołowej i powinniśmy wrócić do tej dyskusji wtedy, kiedy ten, ta sytuacja się uspokoi. Natomiast niestety no, wiadomo, że większość rządowa dąży do tego, żeby wybory odbyły się już teraz natychmiast, bo już teraz natychmiast jest jeszcze dosyć mało e, oburzenia Polaków wobec tego, jak bardzo rząd sobie nie radzi. A za kilka miesięcy oburzenie będzie gigantyczne, ponieważ to nie będzie dotykało dziesiątek tysięcy ludzi, tylko milionów ludzi. I w związku z tym właśnie rząd się tak śpieszy, jak się śpieszy. My to widzimy, ten pośpiech. Przecież my nagle mamy sesję cały czas, my nagle mamy, mamy taką, taką biegunkę ustawową, której wcześniej nie było. Przecież my w normalnym trybie, szanowni państwo, mieliśmy zaplanowaną jedną sesję w miesiącu na trzy, cztery, na trzy dni.
Tak? I sobie spokojnie szliśmy z ustawami. I oczywiście, że stan jest wyjątkowy, sytuacja jest wyjątkowa, mamy tarczę antykryzysową, więc musimy, musimy dbać tutaj o, o, o Polaków, o zatrudnienie ich, o ich możliwości finansowe, o zwalnianie ich z podatków i tak dalej. Wszystko jest to zrozumiałe, ale odnoszę wrażenie i myślę, że to nie tylko ja i, i to nie jest tylko wrażenie, że Prawu i Sprawiedliwości zdecydowanie bardziej zależy na tym, żeby Andrzej Duda miał swoją reelekcję, niż nad tym, czy jacyś przedsiębiorcy zbankrutują, czy jacyś ludzie zbiednieją, czy będą jakieś tragedie życiowe przeżywali z tego powodu, że jest ten wirusowy kryzys.
No, mocne słowa. No ale sytuacja jest rzeczywiście yy, niezwyczajna. Panie pośle, bardzo dziękuję panu za tą rozmowę. Myślę, że myślę, że naszym widzom żeśmy troszkę przybliżyli sytuację.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
I jeśli pan pozwoli,
Zapraszam do oglądania. osiemnasta trzydzieści, proszę Państwa, sejm kropka p l, tam można na żywo oglądać obrady.
tak?
To będą bardzo ważne, bardzo warte oglądania obrady.
A ja dodam, że nie tylko na tej stronie, o której pan wspowiedział, ale u nas na kanale Niezależnego Lublina też robimy transmisję z Sejmu, a mam nadzieję, że jeśli będzie taka możliwość, że jutro się z panem spotkam i poproszę o najświeższy komentarz.
Tak, również.
Dziękuję bardzo.
Jestem do dyspozycji.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam.